Hej, kochani, jesteśmy z Lulem dzisiaj tacy eleganccy, ale i okazja jest szczególna. Dobiega końca moja kampania wyborcza. Dlatego chcieliśmy z Lulem, z tego tu naszego skromnego miejsca, podziękować Wam bardzo za wsparcie, za komentarze, za polubienie naszych programów wyborczych. Kochani, ja wiem, że chcielibyście, żebym <laughs> ja tu siedział na fotelu prezydenckim, a Lulo, mój Lulo <laughs> został. No, powiedz, Lulo, czym chciałbyś zostać? Powiedz.
Nie mogę. Jestem wzruszony.
<laughs> No powiedz, zasłużyłeś sobie, stary. No, powiedz, kochany, powiedz.
A ja bym siedział na krześle premiera.
<laughs> To oczywiście żart, ale życie toczy się naprawdę. Oto nasza decyzja. Czytaj, kot, czytaj, Lulo.
Sam niech pan czyta. Napierdolił pan ludziom głupot do głowy, to niech pan czyta.
Wyrażaj się, to jest kampania wyborcza orędzie. Lulo, oto nasza decyzja. Dobiega końca kampania wyborcza na prezydenta. Za kilka dni wybory. Dlatego po długiej i burzliwej dyskusji postanowiłem z szefem mojej kampanii wyborczej, Lulem, przekazać swoje głosy i wsparcie Pawłowi Kukizowi. Nie przekazujemy tych głosów koledze. Nie. Przekazujemy je człowiekowi, dzięki któremu nasze życie będzie jak rock'n'roll. Piękne, czyste i prawdziwe. Życzymy Ci zwycięstwa, Paweł.